I mamy termowizję, znaczy mamy obiekt ukazany w termowizji. Co to za obiekt? To jest prostownik, tak zwana samoróbka. Kiedyś go tam przedstawiałem dla Was. Jaki prąd płynie? Prawie 12 amperów. Wiadomo, to jest prostownik tutaj. Ten przebieg jest troszeczkę taki skaczący, nie? To nie jest jakiś zasilacz, tylko prostownik. No, on ładował prawie 15 amperami na początku. To jest AGM, akumulator 92 amperogodzinny. Jeszcze się uczę obsługi, te kropeczki stoją w miejscu. Temperatury tutaj, ale sobie mogę jedno dać tutaj. Temperatura otoczenia. Otoczenia, gdzie tu otoczenie zrobić? Tutaj. Na górze 20, to ściana. 24 stopnie, tak? Mówię, musiało być ładowanie takie mocne, bo zobaczcie, 50 minuta, a prawie 10 amperów. 10 amperogodzin ładunku zostało ładowanych. Także to wygląda strasznie, nie? Bo tu białe to tak jak stal rozgrzana, ale to tak nie jest. Po prostu to jest kontrast. No tutaj to tak. P3 to ma troszeczkę temperaturki, prawie 77 stopni. Ciekawe, co tam jest. A tutaj koło bezpiecznika trochę lepiej, a P2 wtedy też ma sporo. Także zaczynamy przygodę z kamerką termowizyjną. O, tutaj jak jakiś ten bryłka, nie bryłka, tylko kostka rozgrzanej stali, tak? No powiem, że zapachy to są z tego prostownika, bo jego tak strasznie to nigdy nie eksploatowałem, nie?
P3, a tutaj z góry. Tu co? P3, A. No co tutaj? Tutaj wylot. Wlot, wylot. Dobrze, będzie jakaś tam relacja z tego ładowania. Tak, tylko uczę się.